dwadzieścia trzy lata w Polsce, dwa tysiące piąty rok, emigracja do Anglii. dwadzieścia lat w Anglii, a teraz jestem w procesie emigracji na Sycylię. Zapraszam Was na kolejny odcinek Przygody Sebastiano. Idziemy do zamku w Giulianie na koncert fortepianu. Tam jest punkt widokowy, a tu jest wejście do zamku. Wow, jestem w zamku. Ja cię solę. Zawsze chciałem do tego zamku wejść. Wow. W zamku jestem? O, Maria Concetta już jest. Maria. Się Maria Concetta wystroiła.
Jak widzicie, nic się nie dzieje, nie ma ludzi, nie ma, wszyscy siedzą w domach, wszyscy wyjechali z Sycylii, Sycylia jest pusta, totalna tragedia, same stare dziadki są na Sycylii, nie ma młodych ludzi, nie ma nic. <laughs> Bo to jest totalnie nieprawda. Przepiękny fortepian. Proszę. Przepiękny fortepian. Toscano.
Nie, no widok jest zapierający dech w piersiach. No, serdecznie pozdrawiam, życzę wam wszystkiego dobrego. Na Sycylii się nic nie dzieje, nie ma nic, nie przyjeżdżajcie tu. <laughs> Oj. Wiadomość do tych wszystkich właśnie, którzy mi tu komentują, co to na Sycylii nie ma, a co jest. Na Sycylii jest wszystko to, czego nie ma. Właśnie tam, gdzie jesteście, ok? I tyle. Na Sycylii jest radość, na Sycylii jest miłość, na Sycylii jest szczęście, na Sycylii jest bieda. Jest, oczywiście, że jest bieda, ale to nie zmienia faktu, że ludzie są tu szczęśliwi. Wiecie co? Jest tutaj przepięknie. Zobaczcie na ten widok za mną. Czuję się, jakbym był na szczycie góry. Czuję się, jakbym był, nie wiem, nowonarodzony. Jestem niesamowicie szczęśliwy, że tu jestem. Bardzo raduje się moje serce, moja dusza się raduje. Jestem tu ze swoją żoną, córeczką. Spędziłem wspaniały dzień w towarzystwie znajomych, w towarzystwie Enza, Marii Concetty. Nie, no naprawdę. Spatrzcie na to. Uuu. I na te tłumy. A teraz się pod światło nagram. O! Tak jest, o, tak jest najlepiej. To jak w telewizji będę teraz tutaj. No. Światło jest profesjonalne, więc ja tu mogę dosłownie... Gwiazda telewizyjna teraz. Witam Was serdecznie z Federico secondo Castello e, z Giuliana. Witam Was serdecznie z Federico Castello w Giulianie, gdzie odbywa się koncert pianistyczny. Ale mi to świeci w oczy. O! Witam serdecznie, szybka wstawka. Jeżeli Ci się podoba to wideo, rozważ opcję subskrypcji mojego kanału Przygody Sebastiano oraz zostaw lajka. Serdecznie pozdrawiam. Wracamy do wideo. O, tam można wejść.
Ah, se sali su c'è una terrazza spettacolare.
Ta, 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 si? A, o! A bellissima, grazie mille. A jak coś mi tutaj ktoś mówi bellissima, to Sebastiano jednak na te schody się pokusi wejść. No, co mi tam, schudnę dwa kilo od razu. A bellissima. Ja mam lęk wysokości, no ale nie wiem, o ja cię sole. No, to tutaj jest jednak koniec świata. Wow. Taras widokowy w zamku.
Wow. O, jest luneta, tylko pewnie trzeba do niej euro wsadzić. A ja jak zwykle gotówki nie mam. Czy nie? Nie! Nie trzeba nic wsadzać. Uff. Ale nic nie widać. Trzeba, a nie, trzeba wsadzić. Trzeba wsadzić, tylko że ja nie mam euro. Bo ja nie mam gotówki. Doesn't work. Doesn't matter, I don't have a euro. <laughs>
You know, the one way that it works? If you smash it hard enough, it, it came out an hero of the fortunate soul.
Yeah? Yeah, yeah, yeah. Yeah, really?
<laughs>
Okay. Well, I've got two euros, but not one. But that's fine. That's brilliant.
Uh, if you have any question about the castle?
No, no, I know the castle well. I live in Chiusa Sclafani.
Ah, okay, okay.
Yeah, I live in Little Chiusa.
Yeah.
<laughs> See you later. Yeah, thank you, you too. Więc się tu opłacało wyjść po tych schodach. Ja cię nie mogę. Ale mega. Pierwsza klasa. See you later. Yeah, our daughter just had enough. <laughs> See you later. O, mam auto, muszę wycofać. Jest problem, bo tu muszę teraz wycofać w wąskiej uliczce, bo tu jest tylko droga jednokierunkowa. Życzcie mi szczęścia. <laughs> O, Jabłka. Cupra. O, Cupra, Cupra. Więc ja was bardzo serdecznie pozdrawiam z tego pięknego zamku Federico secondo w Giulianie. Życzę wam wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo szczęścia. Radujcie się, róbcie to, co chcecie, jak chcecie, żebyście byli szczęśliwi. Jeszcze raz, arrivederci. Ciao, ciao!